Jak sprawić, żeby każda kobieta zaczęła cię pragnąć, nawet jeśli na początku w ogóle nie była zainteresowana? Tak, to jest właśnie ten tytuł. I dzisiaj powiem ci coś, o czym prawie nikt nie ma odwagi mówić na głos, bo istnieje bardzo konkretny zestaw zachowań, postaw i sygnałów, które potrafią obudzić pożądanie nawet w kobiecie, która wcześniej była całkowicie obojętna. A ten ostatni sygnał na liście, uprzedzam, jest tak zaskakujący, że większość facetów robi dokładnie odwrotnie i sabotuje się bez świadomości. Dlatego zostań ze mną do samego końca, bo obiecuję, że ten ostatni punkt wywróci twoje myślenie do góry nogami. Zanim przejdziemy do kroków, chcę, żebyś zrozumiał coś absolutnie kluczowego. Brak zainteresowania ze strony kobiety nie jest wyrokiem. To nie jest definitywne. To tylko początkowa reakcja emocjonalna. A emocje zmieniają się, kiedy wiesz, jak trafić we właściwe psychologiczne punkty. Pomyśl teraz ze mną. Ile razy miałeś wrażenie, że musisz coś udowodnić kobiecie? Ile razy myślałeś, że musisz pokazać swoją wartość, kiedy w rzeczywistości brakowało ci jedynie prawdziwej obecności? Psychologia kobieca mówi o tym jasno. Kobiety nie reagują najpierw na logikę. One reagują na energię. I kiedy to rozumiesz, wszystko się zmienia. Kiedy opanujesz takie elementy jak uważne słuchanie, budowanie emocjonalnego napięcia i równowaga między energią męską a kobiecą, zaczynasz widzieć, że zainteresowanie można stworzyć. I nie, to nie jest manipulacja. To inteligentna komunikacja i sposób, w jaki pokazujesz się światu. Przejdźmy więc do siedmiu punktów. Każdy z nich jest prosty, praktyczny i oparty na psychologii oraz neurobiologii, z przykładami z prawdziwego życia. Pierwszy punkt. Dwa gesty, które aktywują kobiecą ciekawość. Kobiecy mózg reaguje błyskawicznie na subtelne bodźce, które wzbudzają ciekawość. A dwa najskuteczniejsze to strategiczna cisza i spokojna, pewna obecność. Kiedy mówisz mniej, ale działasz pewnie, ona automatycznie zaczyna wypełniać luki, wyobrażając sobie, kim jesteś naprawdę. A kiedy zaczyna sobie wyobrażać, wciąga się emocjonalnie. Ciekawość to pierwszy krok do pożądania. A zanim pójdziemy dalej, zostaw lajka, bo to naprawdę pomaga i sprawia, że więcej facetów trafi na ten materiał. Drugi punkt. Trzy zdania, które przełamują jej emocjonalną barierę. Są trzy proste zdania, które obniżają jej defensywę i otwierają przestrzeń na głębsze połączenie. Pierwsze. Spokojnie, ja się wcale nie spieszę. Drugie. Lubię rozmawiać z ludźmi, którzy mają swoją historię. Trzecie. Możesz mówić, naprawdę cię słucham.
Te zdania aktywują poczucie emocjonalnego bezpieczeństwa, które jest jednym z najsilniejszych kobiecych wyzwalaczy. Ona zaczyna widzieć cię jako mężczyznę stabilnego, świadomego i dojrzałego. A to w psychologii kobiecej jest niesamowicie atrakcyjne. Trzeci punkt. Męska energia, która tworzy magnetyzm bez wysiłku. Kiedy żyjesz swoim życiem, dążysz do swoich celów i trzymasz fokus, twoja męska energia staje się widoczna. I tutaj wchodzi neurobiologia. Ludzki mózg reaguje na percepcję wartości. Jeśli twoje życie nie kręci się wokół niej, twoja wartość rośnie natychmiast. Kobiety to czują. Czują, kiedy mężczyzna nie potrzebuje akceptacji. Ta energia aktywuje tak zwany wyzwalacz selekcji, dzięki któremu ona zaczyna widzieć cię zupełnie inaczej. Czwarty punkt. Błąd gadania za dużo i moc tajemnicy. Większość facetów próbuje zdobyć kobietę, tłumacząc się, mówiąc bez przerwy, próbując przekonać ją słowami. Ale to tajemnica tworzy napięcie, a napięcie przyciąga. Kiedy nie odkrywasz wszystkiego od razu, ona wyobraża sobie resztę. A kiedy wyobraża, zaczyna projektować swoje emocje. A projektowanie tworzy uczucie. Tajemnica zawsze wygrywa z logiką. Psychologia kobieca działa tak, ponieważ oczekiwanie uwalnia dopaminę, hormon pożądania. Piąty punkt. Dwa granice, dzięki którym ona zaczyna cię szanować. Żeby kobieta cię szanowała, zwłaszcza kiedy na początku nie była zainteresowana, musisz mieć jasne granice. A dwa z nich są absolutnie kluczowe. Po pierwsze, nigdy nie rywalizuj o jej uwagę. Po drugie, nigdy nie akceptuj emocjonalnego braku szacunku, nawet jako żart. Kiedy stawiasz granice spokojnie, pewnie i konsekwentnie, ona widzi w tobie emocjonalną siłę. A siła emocjonalna to fundament męskiej energii. To sprawia, że zaczyna widzieć cię jako kogoś rzadkiego. A wszystko, co rzadkie, ma większą wartość. Szósty punkt. Inteligentna nieobecność, która sprawia, że zaczyna tęsknić. Nieobecność to nie znikanie. Nieobecność to równowaga. Kiedy znikasz całkowicie, tworzysz odrzucenie. Kiedy jesteś ciągle obecny, tworzysz nudę. Ale kiedy zmieniasz intensywność, tworzysz tęsknotę. Psychologia nazywa to zmiennością emocjonalną. To ten sam mechanizm, który sprawia, że tęsknisz za piosenką, gdy się kończy. To nie sama cisza tworzy tęsknotę. To kontrast między obecnością a brakiem. I jasne, zasubskrybuj teraz, bo to dopiero początek. Siódmy punkt. Ostateczny wyzwalacz, dzięki któremu ona widzi w tobie szansę, a nie prośbę. I tu jest największy sekret. Pożądanie nie rodzi się, kiedy próbujesz ją zdobyć. Pożądanie rodzi się, kiedy ona czuje, że może cię stracić.
Kobiecy mózg ma w sobie mechanizm strachu przed utratą. Ten strach sprawia, że zaczyna doceniać coś, co wcześniej ignorowała. I ty tego nie udajesz. Ty po prostu żyjesz jak mężczyzna, który naprawdę ma opcję. A kiedy ona widzi, że jesteś pożądany, zajęty i stabilny emocjonalnie, coś w niej się zmienia. To nie jest zazdrość. To czysta percepcja wartości. To właśnie ten wyzwalacz zamienia obojętność w uwagę, a uwagę w pożądanie. Zanim skończę, muszę ci coś powiedzieć. Jeśli naprawdę chcesz zrozumieć psychologię kobiet, rozpoznawać ukryte sygnały i nauczyć się zdań, gestów i wyzwalaczy, o których prawie żaden facet nie ma pojęcia, sprawdź mój e-book Sekrety atrakcyjności. Link masz w opisie i obiecuję, że już nigdy nie spojrzysz na kobiety tak samo. I jasne, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. W kolejnym materiale pokażę Ci trzy zachowania, przez które każda kobieta poczuje, że różnisz się od wszystkich innych. Tego na pewno nie chcesz przegapić.